Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym tutorialu e, dotyczącym obróbki zdjęć w Lightroomie. E, na wstępie chciałbym Wam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że udało się e, zrealizować ten odcinek, ponieważ dostałem nowy mikrofon i teraz myślę, że będę Wam nagrywał coraz więcej tych tutoriali. Dzisiaj chciałbym skupić się na tym, żeby pokazać Wam, jak wyciągnąć fajny klimat na zdjęciu przy pomocy filtrów gradientowych i filtrów radialnych. Znajdziecie je tutaj w prawym górnym rogu, ale zanim do tego przejdziemy, to um, zróbmy może wstępne ustawienia tego zdjęcia. Ja zastosuję tutaj jeden z moich gotowych presetów. Jak widzicie, tutaj mam ich trochę. Wybiorę presety, które stworzyłem w październiku i zobaczę, który ten preset będzie mi najlepiej tutaj pasował. No i myślę, że właśnie ten. Słuchajcie, no tutaj tak naprawdę można by powiedzieć, że to zdjęcie jest na tyle dobre, że nie trzeba nic z nim robić, ale ja Wam pokażę, że przy użyciu filtrów radialnych i gradientowych będziecie mogli e, zrobić ze zdjęcia jeszcze lepszą robotę. Też filtry gradia- gradientowe i radialne warto stosować właśnie w sytuacjach, gdy mm, mamy jakiś gotowy preset i to zdjęcie nie wygląda do końca tak, jakbyśmy chcieli, i za ich pomocą można wyrównać ekspozycję i też nadać tego właśnie niepowtarzalnego klimatu. Zanim przejdę do yy, stosowania tych filtrów, to trochę wyprostuję sobie to zdjęcie. O, wydaje mi się, że tak to wygląda o wiele lepiej. I teraz słuchajcie, yy, zobaczę jeszcze na podstawowe ustawienia. Jak widzicie, możemy sobie tutaj trochę sterować tym, tą ekspozycją, ale dobra, powiedzmy, że tak jest w porządku. Także zaczynamy od filtra gradientowego, który, którego możemy sobie rozciągnąć w dowolny sposób, ale w tym momencie ja sobie go rozciągnę od góry do dołu, czyli naciskamy mysz, przeciągamy do dołu i teraz ważna rzecz, jak będziecie przecią- im mocniej będziecie przeciągać, tym bardziej ten efekt będzie się tak jakby mm, rozchodził, on nie będzie tak skupiony. I to jest o tyle fajne, że można właśnie bardzo płyn-, zrobić bardzo płynne przejście, tak jak w tym wypadku taki efekt mgły, ale jeśli chcielibyście bardziej w konkretnym miejscu to zaznaczyć, to możecie wtedy tak dosyć wąsko to zrobić, ale widać, że to przejście nie wygląda najlepiej, dlatego lepiej to zawsze te filtry trochę sobie porozciągać. Myślę, że tak to będzie wyglądało dobrze. Tutaj miałem już wcześniej zaznaczoną ekspozycję na plus, ale ją mm, usunę i teraz co w takim przypadku zrobić? Myślę, że dobrym pomysłem byłoby właśnie lekkie podniesienie tej ekspozycji, a jeśli chcecie nadać takiego mglistego klimatu, to podnosimy suwak Blacks, powiedzmy do dwudziestu, obniżamy Clarity O, troszeczkę tekstura i już to zdjęcie nam dostało takiego fajnego klimatu, aczkolwiek podniesienie ekspozycji spowodowało, że ta część zdjęcia jest mocno prześwietlona, dlatego wchodzimy w zakładkę Highlights i trochę te highlights ściągamy, jednocześnie mając ten efekt mgły. Teraz zobaczcie, jak to wygląda przed i po. Tak było przed, tak jest po. No i klimat automatycznie nam się zrobił o wiele przyjemniejszy. Pokażę Wam, jak stosować filtry radialne. Filtry radialne mm, polegają na tym, żeby skupić lub odwrócić e, uwagę od danego elementu. Oczywiście mm, można je wykorzystywać na rozmaite sposoby, ale już Wam pokazuję, jak e, ich używać. Dodam tylko, że filtry te radialne i gradientowe są też dostępne w wersji e, Lightrooma na telefony, także też możecie stosować, tylko zamiast myszki mm, obsługi, obsługujemy te e, filtry palcem. No i klikamy sobie na e, ten tutaj krzyżyk, przeciągamy w dół, w górę lub na boki, jak Wam wygodniej, ale pamiętajcie, jak będziecie przesuwać w dół, to to koło będzie się rozchodzić właśnie na zasadzie góra-dół, a jak jeszcze do tego dołożycie na boki, to będzie nam się właśnie tworzyło takie piękne koło. I teraz wielkość tego koła zależy tylko i wyłącznie od Was. Macie tutaj takie cztery punkty, którymi możecie sobie sterować i zmieniać jego wielkość. Jest to bardzo, bardzo wygodne, ponieważ no, jak widzicie, dostosowujemy kształt. I dodatkowo jak naciśniecie sobie Shift, to w tym momencie to koło nam się zmniejsza, ale bez utraty kształtu. Jak go puścimy, to ono zaczyna tylko iść na górę, góra-dół, a w tym momencie ono w bardzo równomierny sposób się rozchodzi. I no i powiedzmy, zróbmy w taki sposób to koło. E, mamy zwiększoną automatycznie ekspozycję, ale dwa razy kliknę, żeby to e, teraz zniwelować, ale faktycznie gdzieś chciałbym tutaj stworzyć ten jeszcze mocniejszy efekt mgły, ale zamiast podnosić e, ekspozycję, podniosę biele na zdjęciu i troszeczkę podniosę suwak Blacks i odejmę Clarity. I w tym momencie tworzy nam się taka fajna mgła. I teraz jak zrobić, żeby ten obszar płynnie przechodził? Jeśli chcemy, żeby ten obszar płynnie e, przechodził i nie było takiego widocznego e, zastosowania tego filtra, klikamy na, na mm, suwak Feather i on nam, zauważcie, na zero tworzy się taka, no, takie brzydkie koło, no i widać, że tutaj coś robiliśmy. Ale jak sobie klikniemy i będziemy stopniowo go zwiększać, to to przejście będzie o wiele bardziej płynne. I teraz pokażę Wam jeszcze jeden trik związany z filtrem radialnym, a mianowicie Stosujemy sobie jeszcze jeden filtr radialny. Powiedzmy, że chcemy trochę podnieść ekspozycję z boku, żeby dodać tej mgły. Teraz tym razem podniosę sobie delikatnie wartość ekspozycji i wartość bieli. Feather zostaje nam na tym samym poziomie, no może troszeczkę niżej. I teraz jak zrobić, żeby bardzo precyzyjnie ten efekt był zastosowany tylko do tej strony, a drzewa zostały niezmienione? Wchodzimy sobie w Range Mask i wybieramy zakładkę Luminance. Zakładka Luminance powoduje, że dajemy Show Luminance Mask, że na podstawie jasności zdjęcia jesteśmy w stanie automatycznie wybrać obszar, w którym ta maska będzie zastosowana. I klikając od prawej do lewej strony, jak widzicie, ona nam zanika, ale zostaje nam drzewo, ponieważ tutaj są highlightsy, czyli jasne partie, a tu są te partie ciemniejsze. I zauważcie, że jak ja będę sobie przesuwał, to to drzewo trochę nam będzie zanikać, ale no nie zawsze da się to zrobić idealnie, dlatego wystarczy kliknąć na brush, czyli pędzel, wybrać erase i za pomocą tego też pędzla usunąć tą maskę. I tym oto sposobem bardzo precyzyjnie ustawiamy, gdzie efekt ma być zastosowany. Jest to bardzo przydatne i myślę, że dosyć proste w użyciu. Zobaczcie sami, teraz wyłączymy tą maskę i w zasadzie tak to wygląda przed i po. Myślę, że filtry radialne są naprawdę fajne w użyciu. Tutaj możemy sobie go też dodać jeszcze z tej strony. Lekko podnieść ekspozycję, lekko blacksy, obniżyć wartość clarity i tym oto sposobem mamy, mamy to zrobione. I jeszcze dodam jeden. Możecie stosować tak naprawdę ile tych filtrów chcecie. Wszystko tutaj zależy od Was, od tego, jaki efekt chcecie uzyskać. No i słuchajcie, tak to wygląda.